Makrotrendy technologiczne, czyli czy to już jest koniec strategii przedsiębiorstw? Witaj w kolejnym odcinku programu Digital Pathfinder, czyli przewodniku po transformacji digitalnej. Dziś chciałbym poruszyć temat, który wydaje się kluczowy dla przyszłości biznesu i strategii przedsiębiorstw. Mówić będziemy o makrotrendach technologicznych i tu zadam ważne pytanie. Czy to już koniec ery tradycyjnych strategii przedsiębiorstw? Kiedy mówimy o strategii przedsiębiorstwa, często podkreślamy jej rolę w budowaniu trwałej przewagi konkurencyjnej. Trwała przewaga to taki stan, w którym firma osiąga pozycję na rynku, która jest trudna do dogonienia przez konkurentów. To sytuacja, w której przedsiębiorstwo posiada zestaw unikalnych zasobów, kompetencji lub innowacji, które pozwalają mu prosperować na rynku przez dłuższy czas. To dążenie do osiągnięcia czegoś więcej niż krótkotrwały sukces. To staranie się o utrzymanie pozycji lidera na stałe. W literaturze i podręcznikach o zarządzaniu strategia przedsiębiorstwa jest opisywana jako kluczowy dokument i plan organizacji. To rodzaj mapy, która określa kierunek, cele i działania, jakie firma podejmuje, aby osiągnąć sukces. To nie tylko dokument na papierze, to koncepcja, która kształtuje działania całej organizacji. Strategia definiuje, w jaki sposób firma zamierza konkurować, jakie ma krótko- i długoterminowe cele oraz jakie kroki podejmie, by te cele osiągnąć. Jest to fundament, na którym buduje się wszelkie działania firmy. Plan strategiczny stanowi fundament, na którym opiera się cała organizacja. To nie tylko dokument, ale także kluczowy plan działania, który przekłada wizję i cele przedsiębiorstwa na konkretne działania. W wyniku planu strategicznego firma podejmuje decyzje inwestycyjne, określa, jakie obszary wymagają wzmożonej uwagi, a także jakie inwestycje są niezbędne do osiągnięcia wyznaczonych celów. Plan strategiczny jest również kluczowym dokumentem orientującym wydatki na badania i rozwój. W oparciu o cele strategiczne firma może określać, jakie innowacje i technologie są niezbędne do osiągnięcia przewagi konkurencyjnej. To z kolei wpływa na alokację środków na badania i rozwój oraz na długoterminowe inwestycje w nowe technologie. Jest to także narzędzie, które wpływa na działania marketingowe firmy. Plan strategiczny pomaga zidentyfikować docelowe rynki, grupy klientów i przewagi konkurencyjne, co pozwala opracować skuteczne strategie marketingowe. Dzięki niemu firma może dokładnie określać, jakie produkty czy usługi chce oferować, jakie są jej unikalne cechy i dlaczego klienci powinni wybrać właśnie jej ofertę. Nie można zapomnieć o ludziach. Plan strategiczny wpływa na organizację zatrudnienia oraz określa, jakie kompetencje i umiejętności są potrzebne, aby zrealizować cele przedsiębiorstwa. Kieruje także polityką kadrową, określając, jakie obszary wymagają wzmocnienia i jakie umiejętności będą kluczowe w nadchodzących latach. W dzisiejszym dynamicznym świecie, gdzie zmiany technologiczne i rynkowe zachodzą coraz szybciej, strategia staje się nie tylko narzędziem do budowania przewagi konkurencyjnej, ale także narzędziem do przetrwania. Firmy, które nie dostosują swojej strategii do zmieniającego się otoczenia, mogą mieć trudności w utrzymaniu się na rynku.
Dlatego tak istotnym jest, aby strategia była elastyczna i adaptowalna, pozwalając przedsiębiorstwom szybko reagować na nowe wyzwania i okazje. To właśnie dlatego strategia jest tak często podkreślana jako kluczowy element zarządzania firmą. Pytanie tylko, czy możliwym jest jeszcze budowanie planu, który będzie trwale zapewniał przewagi konkurencyjne. A co jeśli nie? Tradycyjnie strategie biznesowe miały długoterminowy charakter. Często zakładano, że będą stabilne przez kilka lat, może nawet dekadę. Organizacje opracowały szczególny plan przyszłości, zakładając, że zmiany w otoczeniu będą raczej ewolucyjne niż rewolucyjne. Jednak makrotrendy technologiczne zmieniły ten krajobraz. Dziś cykl życia strategii jest znacznie krótszy. Często mierzy się go w miesiącach, a nie latach. Wprowadzenie nowych narzędzi, technologii lub modeli biznesowych może całkowicie przeobrazić konkurencyjność branży w krótkim okresie. Czas potrzebny na to, aby nowa technologia zmieniła strategię przedsiębiorstwa, skraca się coraz bardziej. Można to zobaczyć m.in. analizując historię od Industry 1.0, kiedy to rewolucja przemysłowa po raz pierwszy wprowadziła masową produkcję, aż do Industry 4.0, która obejmuje pełną cyfryzację i automatyzację procesów. Zmiany w każdej kolejnej rewolucji przemysłowej zachodziły znacznie szybciej niż w poprzedniej. Na przykład rewolucja przemysłowa 1.0, która miała miejsce w XVIII i XIX wieku, obejmowała przede wszystkim mechanizację produkcji przy użyciu maszyn parowych. Te zmiany rozwijały się przez dziesiątki lat, a ich wpływ na gospodarkę był stopniowy. Tutaj strategia była trwała przez wiele pokoleń. W rewolucji przemysłowej 2.0, która miała miejsce w drugiej połowie XIX i na początku XX wieku, nastąpił szybki wzrost produkcji dzięki rozwojowi kolejnictwa, elektryczności i maszyn mechanicznych. Zmiany te miały miejsce w ciągu kilku dziesięcioleci i przyczyniły się do dynamicznego rozwoju przemysłu. Decyzje strategiczne podejmowane w tym czasie ważne były za życia zawodowego jednej generacji. Rewolucja przemysłowa 3.0, znana jako rewolucja informatyczna, rozpoczęła się w latach 60. XX wieku i była związana z rozwojem komputerów i technologii cyfrowej. Jej wpływ na gospodarkę był jeszcze szybszy niż w przypadku poprzednich rewolucji, prowadząc do powstania nowych branż, takich jak IT, w ciągu zaledwie kilkunastu lat. W tym czasie zaczęliśmy myśleć o strategii przedsiębiorstwa w horyzoncie 5 do 7 lat. Obecnie w rewolucji przemysłowej 4.0, która obejmuje pełną cyfryzację, automatyzację i rozwój sztucznej inteligencji, zmiany zachodzą w tempie dotąd niespotykanym. Przykładowo technologie oparte na sztucznej inteligencji klasy uczenia maszynowego wpływają na wiele dziedzin, takich jak medycyna, finanse czy przemysł, w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Dziś na własne oczy widzimy, jak wielki wpływ na wiele branż mają prowadzenie rozmów z zaawansowanymi modelami językowymi, takimi jak ChatGPT czy produkty oparte na tych modelach. Jest to największa masowa zmiana od upowszechnienia internetu. Tyle że efekt wprowadzenia internetu widoczny był po dekadach. W przypadku modeli językowych efektywność i wpływ na strategię firm są widoczne w zaledwie tygodniach. To kolejny dowód na to, jak dynamicznie zmienia się środowisko biznesowe w erze cyfrowej.
Dynamiczne zmiany rynkowe wywołane postępem technologicznym są obecnie nieuniknione. Makrotrendy technologiczne, takie jak sztuczna inteligencja, internet rzeczy, blockchain czy technologia 5G, wprowadzają radykalną przemianę na wielu rynkach. Te technologie zmieniają zasady gry, tworzą nowe możliwości i wywołują radykalne przekształcenia w sposobie prowadzenia biznesu. Makrotrendy technologiczne miały głęboki wpływ na wiele branż w ostatniej dekadzie. Oto kilka konkretnych przykładów. Każdy z nich ukazuje, jak nowoczesne technologie przekształciły tradycyjne sektory praktycznie w jednej chwili. W branży motoryzacyjnej automatyzacja procesów produkcyjnych pozwoliła na zwiększenie efektywności produkcji. W logistyce roboty i zautomatyzowane systemy magazynowe stały się kluczem do efektywnego zarządzania zasobami. Firmy takie jak Amazon osiągnęły dzięki temu niespotykaną wcześniej skuteczność. W mediach przejście od telewizji do streamingu zrewolucjonizowało sektor. Gry mobilne, takie jak Pokémon Go, stały się ważnym segmentem rynku gier. Wykorzystując technologię AR, zmieniają one sposób, w jaki ludzie doświadczają rozrywki. W medycynie AI pomaga w diagnozowaniu i przewidywaniu chorób. W branży finansowej algorytmy AI są stosowane do wykrywania oszustw i automatycznego doradztwa. To personalizuje ofertę dla klientów i zwiększa bezpieczeństwo transakcji. W finansach pojawienie się kryptowalut zmieniło myślenie o transakcjach. Blockchain jest wykorzystywany do weryfikacji umów i prawa własności. Ta technologia oferuje większą transparentność i bezpieczeństwo. W sektorze motoryzacyjnym obserwujemy wzrost popularności samochodów elektrycznych. Wpłynęło to na cały łańcuch dostaw, od baterii po infrastrukturę do ładowania. W rozrywce zaawansowane gogle VR, takie jak Oculus, zmieniły doświadczenie użytkownika. W edukacji AR i VR są wykorzystywane do interaktywnego nauczania. Oferują one angażujące i innowacyjne metody przekazywania wiedzy. W medycynie badania genetyczne wspierane technologią symulacji mogą prowadzić do przełomu w leczeniu chorób. Biotechnologia będzie miała kluczowe znaczenie dla przyszłości medycyny. Praktycznie każdy z tych przykładów sprawia, że wiele dobrze przemyślanych i wdrożonych strategii firm uległo unieważnieniu. Firmy, które nie były w stanie szybko dostosować swoich strategii do tych zmian, zostały w tyle. Definitywnie nie można polegać na stałych i niezmiennych planach strategicznych, ponieważ otaczający nas świat zmienia się zbyt szybko. Nigdy wcześniej nie było tak, aby w jednym czasie pojawiło się tak wiele potencjalnie dysrupcyjnych technologii na rynku. To sprawia, że konkurencja staje się bardziej zacięta, a firmy muszą być gotowe na ryzyko i niepewność, które niosą za sobą te zmiany. Jednak równocześnie pojawiają się nowe możliwości biznesowe, które mogą przynieść ogromne korzyści dla tych, którzy umieją odpowiednio wykorzystać nowe technologie i dostosować swoje strategie do zmieniającej się rzeczywistości rynkowej. Wartość elastyczności i zdolności do szybkiego reagowania na zmiany nigdy nie była większa niż obecnie.
Duża zmienność preferencji klientów wymusza zdolność adaptacyjną na równi ze zmianami technologicznymi. Firmy muszą być w stanie szybko reagować na zmieniające się zachowania klientów oraz dostosować swoje strategie marketingowe i produkcyjne do nowych warunków. Analiza danych w czasie rzeczywistym umożliwia monitorowanie tych zmian i aktualizację założeń strategii w miarę potrzeb. Analiza danych w czasie rzeczywistym, czyli bieżąca analiza zachowań i preferencji klienta, stała się koniecznym elementem strategii przedsiębiorstwa. Dostęp do danych i zdolność do ich analizy w czasie rzeczywistym stały się naturalną potrzebą klientów, którzy oczekują natychmiastowej reakcji na swoje potrzeby i oczekiwania. To właśnie preferencje klientów stały się główną wytyczną dla dostawców, a dostosowanie się do ich wymagań stało się priorytetem. Klienci wymagają natychmiastowego zaspokojenia swoich potrzeb, co powoduje skrócenie cyklu życia produktu oraz technologii. Firmy muszą być świadome, że to, co dzisiaj jest modne i pożądane, jutro może stracić na wartości. Dlatego też strategie przedsiębiorstw muszą uwzględniać tę dynamiczną naturę rynku i być elastyczne oraz dynamicznie dostosowywalne. Analiza danych w czasie rzeczywistym staje się nie tylko narzędziem do zrozumienia klienta, ale także kluczowym elementem utrzymania konkurencyjności na rynku. Globalizacja rynków i produktów staje się coraz bardziej widoczna dzięki wzrostowi udziału rozwiązań digitalnych. Współczesne technologie pozwalają na szybsze osiągnięcie rentowności produktów oraz oferowanie ich po znacznie niższych cenach, co sprawia, że konkurencyjność staje się globalna, a nie tylko lokalna. Firmy, które nie będą w stanie dostosować swoich strategii do tego nowego otoczenia, zostaną w tyle. Rozwój produktów opartych na nowych technologiach, takich jak sztuczna inteligencja, internet rzeczy czy blockchain, następuje obecnie znacznie szybciej niż jeszcze dekadę temu. Firmy muszą być gotowe na to, że nowe technologie mogą niespodziewanie zmienić zasady gry na rynku. Dlatego elastyczność i zdolność do szybkiego reagowania jest naszym priorytetem. Iteracyjne podejście do strategii staje się coraz bardziej popularne wśród firm. Zamiast tworzyć jednorazową strategię na lata, firmy często preferują bardziej ogólne cele i strategie ramowe. Te strategie mogą być dostosowywane w miarę jak pojawiają się nowe wiodące makrotrendy technologiczne i inne zmiany na rynku. To oznacza, że strategia firmy nigdy już nie będzie niezmienna, a zbudowana przewaga konkurencyjna trwała. W przeszłości firmy często tworzyły strategie na długie lata i rzadko je przeglądały. Obecnie jednak w erze digitalnych zmian technologicznych i rynkowych przegląd założeń strategicznych staje się rutynowym działaniem, często prowadzonym co pół roku lub nawet częściej. Firmy zdają sobie sprawę, że muszą być elastyczne i gotowe do reagowania na zmiany w czasie rzeczywistym, aby utrzymać swoją konkurencyjność. Iteracyjne podejście do strategii umożliwia firmom dostosowanie się do dynamicznego otoczenia biznesowego i pozostawanie na bieżąco z najnowszymi trendami i technologiami. Daje to firmom przewagę konkurencyjną, ponieważ mogą szybko reagować na zmiany i wykorzystywać nowe możliwości rynkowe. W dzisiejszym świecie, gdzie jedyną stałą jest zmiana, iteracyjne strategie mogą być elementem sukcesu firmy.
Aby strategia iteracyjna mogła faktycznie być skuteczną odpowiedzią na zmienność rynkową, musi opierać się na trafnych predykcjach zmian zachodzących w obszarze makrotrendów. To istotny element skutecznego zarządzania strategią, ponieważ błędne oceny lub brak uwzględnienia kluczowych trendów mogą prowadzić do niepowodzeń. Prawdziwa ocena nadchodzących na rynku zmian musi uwzględniać dwa kluczowe parametry. Po pierwsze, dojrzałość technologiczną, czyli stopień, w jakim dana technologia jest już rozwinięta i gotowa do zastosowania w praktyce. Nowe rozwiązania często przechodzą różne fazy rozwoju, począwszy od eksperymentalnej, gdzie są one testowane i doskonalone, przez fazę komercyjnej dostępności, w której stają się dostępne na rynku. Ostatecznym celem jest osiągnięcie stabilności technologicznej, czyli rozwiązania wystarczająco sprawdzonego i niezawodnego. Firmy muszą wiedzieć, na którym etapie dojrzałości znajduje się interesująca ją technologia, aby odpowiednio dostosować swoje działania. Należy pamiętać, że technologia musi być bezpieczna. Firma musi być pewna, że korzystanie z niej nie niesie za sobą ryzyka zagrożenia danych, prywatności czy bezpieczeństwa klientów. Zabezpieczenia i standardy bezpieczeństwa muszą być odpowiednio rozwinięte. Ważnym aspektem jest też bycie zrozumiałym dla rynku. Oznacza to, że firma i klienci muszą wiedzieć, jak korzystać z danej technologii, jakie korzyści może ona przynieść i jakie są związane z nią ograniczenia. Brak zrozumienia może skutkować oporem wśród pracowników i klientów. Drugim istotnym parametrem jest efektywność ekonomiczna technologii, informująca o opłacalności ekonomicznej jej zastosowania. Nie zawsze najnowsza technologia jest najlepszym rozwiązaniem z punktu widzenia kosztów. Firmy muszą dokładnie analizować, czy inwestycje w nowe narzędzia przyniesie oczekiwane korzyści finansowe. Często zdarza się, że nowa technologia jest jeszcze zbyt kosztowna, aby była opłacalna, a firmy muszą poczekać na spadek tych kosztów lub jej dalszy rozwój. Efektywność ekonomiczna technologii stanowi kolejny kluczowy czynnik wpływający na jej sukces na rynku. Jest to związane z okresem zwrotu z inwestycji w daną technologię. Okres zwrotu z inwestycji jest miarą, która informuje o tym, ile czasu zajmie odzyskanie środków zainwestowanych w zakup danej technologii. Krótszy okres zwrotu oznacza, że technologia jest bardziej efektywna ekonomicznie. Firmy, które mogą szybko odzyskać swoje nakłady, są w stanie skoncentrować się na dalszym rozwoju i inwestycjach. Co ważne, efektywność ekonomiczna technologii wiąże się z jej zdolnością do umożliwienia masowego wytwarzania produktów lub świadczenia usług w sposób opłacalny. Na przykład nowoczesne technologie produkcji mogą znacząco obniżyć koszty produkcji i zwiększyć wydajność, co przekłada się na konkurencyjność na rynku. Jak widać, efektywność ekonomiczna technologii ma ogromne znaczenie dla strategii przedsiębiorstwa. Firmy muszą dokładnie analizować, czy dana technologia jest w stanie zapewnić krótki okres zwrotu z inwestycji i umożliwić efektywne skalowanie projektu. W przeciwnym razie mogą być narażone na ryzyko nieskuteczności i przegranie z konkurencją.
Wprowadzenie nowych technologii do strategii firmy wymaga więc równowagi pomiędzy dojrzałością technologiczną a efektywnością ekonomiczną. Firmy muszą dokładnie analizować wszystkie dla niej istotne makrotrendy, aby zrozumieć, które rozwiązania są już gotowe do zastosowania i jakie korzyści finansowe mogą przynieść. Dzięki temu będą mogły skutecznie dostosować na czas swoją strategię do zmieniającego się otoczenia biznesowego i utrzymywać przewagę konkurencyjną. Także w dynamicznym środowisku biznesowym strategie przedsiębiorstwa nie mogą koncentrować się wyłącznie na krótkoterminowych celach. Konieczne jest uwzględnienie aspektów związanych z trwałością i długoterminowym sukcesem firmy. To, co się zmienia, to sposób, w jaki organizacje podchodzą do wykorzystywania makrotrendów społecznych i technologicznych. Aby efektywnie zarządzać kierunkami strategicznymi, firma powinna, a nawet musi, regularnie oceniać dojrzałość ekonomiczną makrotrendów technologicznych. Można to osiągnąć, tworząc tak zwaną macierz dojrzałości ekonomicznej technologii, która przedstawia rozwijające się technologie na dwóch osiach współrzędnych. Na jednej osi umieszcza się gotowość technologiczną, gdzie rozwiązania bliżej początku układu są bardziej gotowe do wdrożenia w danej branży. Im dalej od początku układów współrzędnych, tym dana technologia wymaga więcej czasu na jej rozwinięcie. Druga oś na macierzy dojrzałości ekonomicznej technologii reprezentuje okres zwrotu z wdrożenia danej technologii. Im bliżej początku układu, tym ten okres jest krótszy. To kluczowa informacja dla firm, gdyż krótszy okres zwrotu może oznaczać szybsze osiągnięcie rentowności z inwestycji. Przy wykorzystaniu takiej macierzy można z łatwością ocenić wiele różnych makrotrendów technologicznych. Te, które znajdują się bliżej początku układów współrzędnych, mają potencjał, aby szybciej wpłynąć na naszą firmę. To właśnie te trendy powinny być głównym celem aktualizacji strategii, ponieważ ich wpływ może być znaczący. Dzięki takiemu podejściu firma może elastycznie dostosować swoją strategię do zmieniającego się krajobrazu technologicznego i społecznego. W miarę jak nowe technologie stają się bardziej gotowe do wykorzystania, firma może je inkorporować do swojej strategii biznesowej. To podejście zapewnia równowagę pomiędzy długoterminową strategią a adaptacją do bieżących trendów. Jednym z największych aspektów korzystania z macierzy dojrzałości ekonomicznej technologii jest regularne monitorowanie zmian. Śledzenie przesunięć makrotrendów na macierzy pozwala firmie na reagowanie w odpowiednim czasie. To umożliwia dostosowanie strategii w miarę jak technologia ewoluuje i zmieniają się warunki rynkowe. W ten sposób firma może utrzymać się na czele konkurencji i wykorzystać potencjał rynkowy technologii do osiągnięcia sukcesu biznesowego. Nie można przeceniać roli kultury organizacyjnej w kontekście strategii. Znane hasło głosi: kultura organizacyjna zjada strategię na śniadanie. Obecnie jest to bardziej prawdziwe niż kiedykolwiek wcześniej. Jeśli strategię można zmienić stosunkowo łatwo poprzez decyzję zarządu, to zmiana kultury organizacyjnej wymaga znacznie więcej czasu i zaangażowania. Jeśli firma zamierza zmieniać kierunki co pół roku zamiast co 5 lat, konieczna jest także rewolucja w podejściu do zmiany kultury organizacyjnej.
Elastyczność strategii zatem idzie w parze z elastycznością kultury organizacyjnej. Firmy muszą promować otwartość na zmiany, wspierając proces ciągłego uczenia się oraz umożliwiając pracownikom dostosowywanie się do nowych warunków. Liderzy organizacji odgrywają tutaj kluczową rolę. To od nich zależy, czy kultura organizacyjna stanie się przeszkodą czy wsparciem dla dynamicznych zmian strategii. Warto zrozumieć, że kultura organizacyjna może być zarówno przyspieszaczem, jak i hamulcem dla skróconego cyklu życia strategii. Jeśli firma potrafi zbudować kulturę, która sprzyja adaptacji i innowacjom, może znacznie skrócić czas reakcji na zmieniające się warunki rynkowe i technologiczne. Wielkimi krokami zmierzamy do końca odcinka, zatem czas na wnioski aplikowalne. Po pierwsze i najważniejsze, zapomnijmy wszyscy i na zawsze o luksusie możliwości opracowania i wdrożenia niezmiennej strategii. Nie ma rynków, gdzie makrotrendy technologiczne bądź społeczne nie wpłyną na strategię firm w długim okresie czasu. Wiem, to nie jest dobra wiadomość. Po drugie, namawiam, abyś narysował macierz dojrzałości ekonomicznej technologii dla Twojej firmy lub produktu. Odwzoruj na niej uczciwie różne makrotrendy i oceń, w jakim stopniu one zagrażają Twojej firmie i jej strategii. A następnie rób to ćwiczenie regularnie. Tylko pamiętaj, bądź możliwie konkretny i obiektywny. Na koniec dnia chodzi przecież o Twoją firmę. I ostatnie, ale może najważniejsze. Czas, abyśmy komunikowali otwarcie do rynku, do dostawców, do właścicieli, do zespołu, że strategią naszej firmy jest cel, a nie metoda jego osiągnięcia. Metody zmieniają się szybko, a będą jeszcze szybciej się zmieniały. Naszą rolą jest sprawić, aby inni czuli się dobrze w tej zmianie. Ale o tym, jak czuć się dobrze w niepewności i zmienności, opowiem już w kolejnym odcinku programu. W tym pozostało mi się już tylko pożegnać i podziękować za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia.